Witajcie na kanale Majster Tomek Testuje. Tutaj sprawdzam, testuję, analizuję produkty BHP sprzedawane w naszej hurtowni prabe.pl. Bohaterem dzisiejszego odcinka są buty robocze. Interesuje nas, co w tym bucie jest takiego, że on jest tak bardzo roboczy. Nosek, podeszwa antyprzebiciowa, materiał nieprzemakalny. Musimy sprawdzić, co jest w środku. Powiem Wam, w jaki sposób. Skoro chcemy zobaczyć, co znajduje się w bucie, musimy go przeciąć na pół. A więc but z profilu wygląda w ten sposób. Jeśli przecięlibyśmy go w tym miejscu, to nie będziemy mieć całego obrazu, co w tym bucie się znajduje. Dlatego musimy zrobić to w zupełnie inny sposób. A mianowicie, patrząc na buta od frontu, tu mamy nosek, tutaj mamy cholewkę, inne rzeczy, tu są sznurowadła i nas interesuje przecięcie go w ten sposób, że zobaczymy dokładnie, jakie elementy, co w środku się znajduje. To co? Chodźmy, zobaczymy, co znajduje się w tym bucie. No, to przechodzimy do testu. To, co mamy do zrobienia, to właśnie przecięcie tego buta od tej strony poprzez podeszwę z jednej i z drugiej strony, żeby były dwa buty. I do tego właśnie mam nożyce do cięcia blachy. Nie wiem, jak będzie z noskiem. Ja nigdy tego nie ciąłem. Także tutaj przy nosku mam nożyce do cięcia prętów. 2,5 mm blacha, 2 mm pręty. Czy sobie z tym poradzimy? Nie wiem. Lecimy z koksem. Dobra, lecimy z koksem. Zobaczymy, co tutaj się z tym będzie działo. Dobra. No to teraz lecimy. Ok, dochodzę do podeszwy. Kurczę, nie wiem, co z tą podeszwą będzie. Dobra, lecimy dalej. No to dawaj podeszwę.
鹿のこのこのここしたんたん。鹿のこのこのここし
Widzę, że moje nożyce to radzą sobie z tym, ale są troszeczkę małym rozstawem.
たんたん。鹿のこのこのここしたんたん。鹿のこのこのここしたんたん。
Dobra, jeszcze raz. Pręt 8 mm, a nosek.
鹿のことことこ現るのこのこつのつのぴょこぴょこ。見た目はおにゃのこ。近頃噂のなかなか
Absolutnie. Ten mniejszy, może mniejszymi kroczkami. Gdzie to? Ja nie zgniotę tego. Bez szans. Z czego to jest? Nie wiem. Bez szans.
Nie ma możliwości. Ewentualnie piła do metalu. Dobra, robimy jeszcze jedną rzecz. W związku z tym, że metal jest naprawdę, nie chce nam się oprzeć, przetnę podeszwę wzdłuż.
お手並みいかほどヘナチョコ。すごく昔からジャパンに生息。鹿せんべいなら無限にください。細かいはなかなかもしかは牛かでもでもまとめてグーテも布ステップで踊ろう。夜が明けるまで何度だって反芻したいぬぬぬ予測不可能視界の
To jest strasznie grube. O, i tu widać tą blachę. I teraz, żeby to przeciąć, to ja muszę przebić się przez tą całą gumę, co nie jest trudne, ale ta blacha wtopiona w gumę, to ona mi naprawdę nastręcza dużo trudności.
アバンギャルドでオーライ
O, tutaj widać kawałek tej blachy. To po prostu jest masakra, żeby to przeciąć, ale jesteśmy uparci? Jesteśmy uparci.
カボスマシマシいつの間に
Patrzcie, jak to wygląda. Rozbebeszone. To jest naprawdę niezwykle ciężko tą blachę ściąć. Będziemy później, spróbujemy ją oczyścić. Może się uda sprawdzić, czy to jest wina tej struktury gumy połączonej z tkaniną i klejem. Jakby to było. Tutaj widać takie cieniutkie. To jest właśnie ta blacha. I te nożyce są do blachy 2,5 mm, mówią. One naprawdę mają duży problem. Raz, że z gumą, raz, że z blachą. Połączenie tych dwóch materiałów jest po prostu sensem chyba tego buta antyprzebiciowego, bo inaczej nie umiem sobie tego wytłumaczyć. Dobrze. O. I ona jeszcze tu idzie.
癖になってぬぬぬあちゃでめちゃらしいのです。
Jak to wygląda w środku? No, doszliśmy. Tego noska, no nie mamy szans w ogóle ściąć. I zobaczcie, tutaj próbowałem go przyciąć. Nie wiem, czy da radę na zbliżeniu. Może da radę go wyciągnąć w ogóle. Tak tymczasowo. On tam jest podklejony. Tutaj I to jest uszkodzenie i tutaj uszkodzenie. Ja go spróbuję teraz na spokojnie przeciąć, bo tymczasem wygląda but przepołowiony w taki sposób. O, co my tutaj mamy? Wiadomo, nosek. To absolutnie nożyce do blachy w połączeniu z gumą nie mogły sobie z tym w ogóle poradzić. To jest bardzo mocno tutaj przyklejone i tutaj ta guma także. No i tyle. I teraz tak, jak mamy nosek, to w nosku jest tylko i wyłącznie taka gąbeczka. Więc jak macie te buty, to warto chyba jednak porządną skarpetę włożyć do środka, ewentualnie nie kupować tak, żeby było na styk, bo warto, żeby troszeczkę większe były buty z noskiem. I teraz tak, tutaj mamy, to będzie jakaś fizelina grubsza. Tutaj jest sztuczny materiał jak nic, bo to widać ewidentnie, gąbeczka, sztuczny materiał, szwy są zwykłe, standardowe. A tutaj to jest właśnie ten materiał sztuczny. Tak, to jest sztuczny materiał doklejony, klejonka jakaś z budaprenem pewnie. I teraz tak, myśmy przykleili tutaj, zobaczcie, to się w ogóle nie chce kleić, to na super glue było klejone. No, liczyłem, że będzie ładnie, ale patrzcie, to nawet klej nie chce się tych butów chwytać. Czyli nawet dla stolarzy to całkiem, całkiem sprawa ok. Nie trzeba dużych pieniędzy wydawać z tego wynika. Dobra, słuchajcie, drugi etap naszej walki to będzie walka z noskiem. Nie mamy teraz żadnej tkaniny, żadnej... No ja nie wiem, ale chyba nie idzie. Wiecie co, to jest naprawdę... Tylko odrobinę zarysowałem ten nosek. Zobaczcie, przejadę nożykiem po tym. Tutaj wbiło mi się to naprawdę na niewiele, bardzo niewiele. To są bardzo mocne noski. Uf, jesteśmy po testach. Trwał ten test, w zasadzie sprawdzenie tego, co jest w środku w bucie, ponad godzinę. Tyle męczyłem się, żeby tego buta roboczego przeciąć na pół. No udało się w końcu. Co prawda nosek pozostał cały, bo jest tak solidny, że po prostu nie było szans. Natomiast całą resztę tak, udało się. Podsumowanie. No jeżeli ktoś z Was pyta się, dlaczego ma ubrać buty robocze, no to słuchajcie, chcecie nie mieć dziury w nodze, to naprawdę to Was po prostu ochroni. No i cóż, może to nie są buty do kościoła, ale właśnie to nie w butach na uroczystości się idzie do pracy na budowie, na stolarnię albo Do drogownictwa lub, nie wiem, budować dachy, domy. W 100% te buty sprawdzają się. Tyle mogę <laughs> powiedzieć. I nie było tym razem łatwo, nie było łatwo. Cześć, trzymajcie się.